Synek, co to w ogóle jest? Gazio 2010, no coś to odwalił te kilka lat temu, no.
No mówiłem ci, że jest stare konto, tak?
Widzowie, dzisiaj będziemy tworzyć dla mojego młodszego brata skina w Robloxie, ponieważ za niedługo będziemy nagrywać razem Robloxa. Ale no, ja ci powiem tak, no z tym psem na karku i z tą koszulką z bruk jakiegoś Bronwil raczej serc nie podbijemy. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a my się zabieramy do roboty. Jak widzicie, na dzisiaj mamy przygotowane 827 Robuxów, to nie jest dużo. A co najgorsze, jeszcze kolejny kapel będę musiał wydać na to, żeby on sobie zmienił nazwę, bo mówi, że z taką nie będzie grać. No w sumie Gazio 2010 to nie jest za dobra nazwa, to akurat muszę przyznać. Sprawdźmy, jakich masz znajomych. Jestem ja, jest Weronika, moja siostra, jesteś nawet w mojej grupie. Widzowie, wbijajcie do mojej grupy Żabki Dave'a, ponieważ tam możecie kupić ekskluzywne rzeczy. A jakie? Zobaczmy to nawet teraz. Jak wejdziecie sobie w stora, możecie kupić koszulkę szefa, ciemną koszulkę albo koszulkę klasyczną. Ja w mojej normalnej koszulce szefa, która jest tutaj po 250 robuxów, okazyjna cena, normalnie nagrywam filmy, więc jeżeli chcecie, no to warto. Zapraszam serdecznie, bo naprawdę koszulka jest mega fajna. Jak wiesz, w Minecrafcie masz zrobionego skina pandy. Wypadałoby mniej więcej chociaż trochę utrzymać ten poziom w Robloxie. Wejdźmy sobie w sklepik, tutaj elegancko. Ej, wydaje mi się, że to by pasowało. Myślę, że to by było dobre. Ale fajne ty, ja nie mogę, nie wiedziałem, że coś takiego da się ustawić. Dobra, zostawcie bardzo dużo łapek, to zrobimy konto dla Cristiano Ronaldo. Ale dobrze, teraz bierzemy się za coś innego, a mianowicie wpisujemy panda i zobaczymy, co nam wyskoczy, ponieważ ty masz skina pandy, okej. Mamy fajne itemy, niektóre są naprawdę fajne, mi się bardzo podoba ta czapka, nie wiem jak tobie, ale ta czapka wydaje mi się, żeby mega siedziała.
No git, nie?
Od czapki trzeba zacząć, więc sprawdźmy, jakby wyglądała czapa. Okej, dobra, no to wyglądałoby to w ten sposób. Ale nie wiem, no ta czapka, masz za mały łeb do niej, czemu masz taką małą głowę? A więc okej, zobaczmy coś innego. Czy my tutaj mamy na przykład jakąś koszulkę, bo ja tu widzę, że... O, ale czapa, chłopie! Must have, 50 robuxów, niedużo. Ej, dobra, bierzemy to. To jest za mocne, to jest serio za mocne, to musi być w twoim skinie, no nie powiesz, że nie, synek. Bierzemy to?
No dobra, no.
No musisz być przekonany! Musisz być, tak! Biorę to!
A czemu cute panda beanie?
Słodka panda czapka.
No ale wiem, no a czemu ja mam to nosić akurat?
No ale no bo to musisz mieć mniej więcej skojarzone z pandą.
Taka musi być, no ale niekoniecznie cute panda beating, nie?
No ale dlaczego? No patrz, jak ona dobrze wygląda, ona się prezentuje idealnie. Wydaje mi się, że no i na twoją głowę idealnie siedzi. No wiesz, no taką głowę sobie wybrałeś. Tutaj jeżeli ewentualnie, no bo wiesz, bluza też jest nawet fajna. O Jezus, no tak to... Znaczy ja się domyślam, że te włosy by się usunęło, nie? Ale zobaczmy jeszcze co to... Pa, mógłbyś być w ogóle całą pandą. 75 robuxów i z głowy i widzę, jak kończymy film. Dobra, zobaczmy co jest, czy jest backpack. No taki plecak też bym ci dołożył, taki backpack też by był.
No ale czemu jakiś taki, nie wiem, dla jakichś dziewczyn?
Jak dla dziewczyn? To jest dla faceta, dla mężczyzny. Nie no, topka! Topka! Kupujemy to.
Co ty na to?
No dobra, no.
Kupujemy to 100 robuxów, ja nie mogę, dobra, buy now. Pierwszy item kupiony, dobra. Wejdźmy w ogóle w twój awatar, bo ty masz zrobiony awatar pod starego Robloxa, a my ci zrobimy pod nowego Robloxa. Wyglądasz teraz tak. Musimy ci zmienić kolor skóry, bo to ja nie wiem, co to jest za kolor skóry, co tu ustawiłeś jakiś kurde szary. No, znaczy to jest taki żółty, nie, to też nie, czekaj. No taki... O, no dobra, dobra, no to już się jakoś prezentuje, okej, teraz idziemy tutaj i zakładamy, uwaga, Panda Backpack. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie odcinek też, jak robię skina mojej młodszej siostrze, to też by było fajnie zobaczyć. A my szukamy teraz koszulki, jak myślisz, czy my znajdziemy tu w ogóle koszulkę, bo ja widzę, że to są same akcesoria. O ja! Ja nie mogę. To będzie idealne, serio ci mówię. To będzie topka topki, panda i ludzie cię będą kojarzyć z pandą. To jest idealny zabieg, to widzowie, wy będziecie kojarzyć Szymona z pandą. No dobra.
Błagam cię.
Dobra, no tutaj to jest takie rozlane, dlatego że masz tors mały. Widzisz? Wysokość. I trzeba się troszeczkę podbić. Sprawdźmy, jak wygląda 105, ale wiem, że już na pewno będzie lepiej ta koszulka wyglądać, no będziesz po prostu troszkę wyższy. Wydaje mi się, że to będzie dobrze zainwestowane 60 robuxów, przynajmniej tak obstawiam, sprawdźmy. Proszę się załadować. No.
Dalej wygląda tak samo, jest sobie tragedia.
No dobra, no to nie, no dobra, poszukamy czegoś innego, ale to dlaczego na obrazku to wygląda tak dobrze, no? A może i coś takiego? Dobra, to jest wszystko po 5 robuxów, to jest strasznie tanie. O Jezus. Dobra, nie, to sprawdźmy to, to jest taka bluza zapinana, ona może być wyglądać naprawdę fajnie, szczególnie z tym plecakiem, tak mi się wydaje. No, wydaje mi się, że elegancko, taka bluza. No nie, będziesz myślał, kupujemy, nie? Kurde, to jest tylko 7 robuxów, to nie jest naprawdę dużo. Czy może mi się to załadować? Okej, dobra, to też jest niezła, kupimy sobie ją, bo po prostu później zdecydujesz sam, która ci się będzie bardziej podobać, to sobie ją wybierzesz, prawda? Bo patrz, jakie ty masz fajne rzeczy! Jak ja wpisywałem żabę, to nie ma nic! Jakie to jest mocne.
No, to jest fajne.
To jest naprawdę... Ja bym to chyba wziął bez zastanowienia. Kupmy to. To też by fajnie pewnie wyglądało. Sprawdź, jak to wygląda. Pewnie też to kupię. Ty nie wiesz, jaki ja mam plan. Musisz mi zaufać. Ja to kupię. Jakie masz włosy? Ja, my tego nie widzieliśmy. Co to jest?
To się tak samo wygląda jak ten twój kostium pandy.
To nie będziemy tego próbować. Jedyne, co chyba nam zostało, to kupno spodni, więc wpiszmy sobie pants. No i jesteś dresiarz, nie? Czy paski, adidaski? Byłoby chyba git. Twoja misja. Znaleźć spodnie, które twoim zdaniem są fajne. I to jest wszystko?
Strona, gościu.
Uwaga. Uwaga.
Tu masz buty.
No ale te spodnie takie chyba lipne. No padł jest dla jakiegoś, kurde, rock'n'rollowcy.
No.
Czekaj, to trzeba gdzieś inaczej te spodnie. Ja nie wiem, jak są w ogóle spodnie, czekaj. Tutaj nie ma clothing. Pants. Może... Weronika! Chodź! Potrzebujemy cię!
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Jak się kupuje same spodnie z butami w Robloxie? Okej, udało się, siostra pomogła. I teraz tak, synek, przejmujesz mychę, szukasz spodni. Jeszcze trzeba będzie ci kupić jakąś twarz. Twarze kosztują najwięcej chyba.
Mafia Sud.
No nie, no nie, to nie będzie pasować do bluzy. O! Byłoby chyba git, zobacz try on. No zwykłe spodnie, nie?
No git, nie? Takie...
Czy my czegoś więcej potrzebujemy?
Nie wydaje mi się.
No dlatego to bierzemy, dawaj, bój, bój, bój! Przechodzimy do tworzenia tego idealnego już skina, czyli mamy wszystko, a więc tak, zakładamy to, zakładamy bluzę i ja obstawiam, że ta będzie chyba lepiej wyglądać, ale zaraz to sprawdzimy.
A co z tym kapturem?
Bo on może siąść, bo to by mogło siąść, naprawdę to by mogło siąść. Więc zobaczymy, co po prostu będzie wyglądać lepiej, bo to byśmy nie musieli kupować włosów, to jakieś masz niby, no ale te włosy to... Okej, dobra, wyglądasz teraz tak, cały tak na czarno, kurde, też nie wiem, czy to dobrze, no bo nie będziecie widać. Biała taka ta mogłaby oddać, by to po prostu wyglądało taki ładny kontrastik, sprawdźmy. Bo może to, widzowie, wyglądać jak ideał po prostu, a może wyglądać słabo, więc uwaga, sprawdzamy. Uwaga, uwaga! Proszę, ładuj się, kapkę szybciej, no, ale Wacek. <laughs> No spokojnie, ale jeszcze fryzura. Czemu nie mogę założyć tych włosów? Ja nienawidzę, widzowie, Robloxa. Czemu ja w to w ogóle... Ta gra jest tak zbugowana, ona tak wolno chodzi, że to jest po prostu niesamowite. Patrzcie, klikam włosy i one...
Może dlatego, że to robisz na przeglądarce.
Na apce działa szybciej? No nie, no nie, na przeglądarce.
No wydaje mi się, że tak, nie?
Nie, na przeglądarce działa pewnie tak samo. Napiszcie, widzowie, bo wy pewnie wiecie. O hopie!
No tak wielką głowę.
Ale to wygląda super!
No podoba mi się.
Jest panda, ale jeszcze musimy znaleźć twarz. No i tutaj trzeba ci znaleźć jakąś fajną. Dobra, którą bierzemy? Spróbujmy. Try on. 25 robuxów, czyli wydaliśmy... No patrz, chyba elegancko, nie?
No i taki klasyczny ziomo, nie?
No taki idealny bym wręcz powiedział. Co najważniejsze jeszcze, próbujmy ci znaleźć lepsze włosy, bo ty te włosy, one są ok, ale wiem, że dałoby się znaleźć lepsze. Może będzie wyglądać fajnie, może nie, to wtedy się ją zdejmie. W każdym razie jest kolor dobry, bo też masz brązowe. Sprawdzimy, czy by to idealnie pasowało. 56 tysięcy polubień, czyli ewidentnie ludzie to lubią, prawda? Możesz się załadować, błagam! Czekam 20 minut zawsze! Ta gra jest beznadziejna, naprawdę, nie? Widzowie, to jest tragedia, nie? No ale to też takie... Kurde, to nie są twoje włosy! No nie wiem, no. No te są chyba najbliżej. Overground to będą za długie. To jest długi włos, to będzie pewnie taki na cały łeb. No bo... <laughs> Dobra, wiecie co, widzowie, ja powiem wam tak. Te włosy, które ja mam wrażenie, że mamy, to po prostu póki co najlepsze. I na razie ja na nich zostawię, one są klasyczne, pewnie je zmienimy, ale dajcie znaka w komentarzu, jak waszym zdaniem wygląda ten skin, czy co tutaj poprawić. Długi odcinek, pewnie jak go zmontuję, to będzie miał 9 minut, bo taki jest plan. Ale dajcie znaka w komentarzu, jak wam się skin podoba, a my się widzimy jutro na kolejnym filmie.